O, widzi pan, panie redaktorze, mój mąż nawet tego nie widział.
Cztery miesiące od nominacji i jak na razie nic konkretnego. A przecież Julia Pitera ma biuro, sekretariat z ośmioma pracownikami i do pomocy dwa departamenty w kancelarii premiera, skargi kontroli. W sumie czterdzieści osób.
W pracy, no gdzie jestem?
Opozycja wątpliwości nie ma. Minister Julia Pitera jest niepotrzebna.
Ten urząd jest to marnowanie środków publicznych, ponieważ z tego urzędu po prostu nic nie wynika.
Sekretarz stanu, czyli minister w kancelarii premiera, miesięcznie może zarobić maksymalnie dwanaście tysięcy złotych brutto. Posłowie opozycji zgodnie przyznają, że Julia Pitera w Sejmie bywa i to regularnie, ale o regularnej współpracy z posłami mowy być w tym przypadku nie może.
Przystępujemy do głosowania.
Posiedzenie Sejmu Julia Pitera tuż po głosowaniach wychodzi, choć tego dnia będą obradować Sejmowe Komisje Sprawiedliwości, Administracji czy Kontroli Państwowej.
Na posiedzeniu Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych pani minister Pitera była raz.
Nigdy nie przesłała żadnych aktów prawnych, nigdy nie, nie współpracowała z naszą komisją, a to dość zaskakujące, bo zapowiadała, że ma szuflady pełne ustaw.
A jaki plan na dzisiaj? I faktycznie w T V N dwadzieścia cztery tego dnia gościła. Medialna aktywność Julii Pitery tylko utwierdza opozycję w przekonaniu, że pani minister niczego nie robi.
Jest taką gwiazdą medialną Platformy Obywatelskiej.
A w Platformie też mają problem z odpowiedzią na pytanie, po co nam minister Julia Pitera. To stanowisko pani Julii Pitery jest potrzebne?
Na pewno jest potrzebne.
Mimo że mamy C B A, którego szefa tak chwali premier?
Na pewno jest potrzebne.
Dlaczego?
Nie znam konkretów, bo bez wątpienia są to rozmowy i raporty, które pani minister przygotowuje dla pana premiera Donalda Tuska.
Po prostu w jakiejś perspektywie to będzie wszystko zrobione.
Skoro w jakiejś, to pewnie jeszcze sobie poczekamy.